Czego by tu zacząć? A! Cześć! Miło mi. I mam nadzieję, że miło Ci mnie poznać lepiej. Jestem Bożena i jestem trenerem podświadomości. Zajmuję się hipnozą i hipnoterapią. Interesuję się prawem przyciągania, prawem założenia, afirmacjami, manifestowaniem. Więc treningiem mentalnym również i coachingiem. Więc takie tematy będziesz widzieć na moim kanale. Na moim kanale znajdą się różne nagrania poprzez medytacje, hipnozy i takie właśnie różne moje przemyślenia. A ponieważ jest to moje pierwsze nagranie, więc proszę Cię o wyrozumiałość. Ja jestem dla siebie wyrozumiała, więc mam nadzieję, że Ty też będziesz. I właśnie chciałam coś powiedzieć o zaczynaniu, ponieważ musiałam aż wyjść na spacer, żeby zrobić pierwsze swoje nagranie. Tak po prawdzie, to nie jest moje pierwsze nagranie, ale to będzie pierwsze nagranie, które udostępnię, więc już się cieszę, że je widzisz. <laughs> I już mnie to coraz bardziej stresuje. No ale stres na bok, wyrzucamy go, bo pomyślcie, że każdy gdzieś zaczynał. Nikt nie jest od razu, nikt nie staje się od razu gwiazdą internetu, nikt nie staje się od razu sławny i nikomu od razu nie przychodzi to jak z płatka. Jeżeli zapytacie youtuberów, na pewno mieli pełno wtop, pełno załamań, że nie dadzą rady, ale i tak przełamali się i to robią. I są z siebie pewnie teraz bardzo dumni. Więc jeżeli jesteście w takim momencie życia, to proszę, przełamcie swój strach. Strach trwa tylko chwilę, albo do zakończenia kręcenia wideo. <laughs> Szczerze, nie mogę pozbierać myśli, bo wszystko, co chciałam <laughs> powiedzieć, powiedziałam już sobie w głowie przed wciśnięciem guzika start. No ale do rzeczy. Właśnie, z tym zaczynaniem, jak to jest? Mamy w głowie jakiś pomysł, chcemy coś zrobić, a jakimś cudem nie możemy zacząć. Dlaczego? Ponieważ twoja podświadomość tak tobą rządzi. Twoja podświadomość mówi ci tak naprawdę, oczywiście ty tego nie słyszysz, nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale twoja podświadomość mówi ci, nie, nie rób tego, to jest za trudne, ej, nie poradzisz sobie, bo twoja podświadomość jest leniwa. Jeżeli ty postanawiasz świadomie wdrożyć jakiś nowy nawyk, to podświadomości się nie chce.
Bo sobie myślę, o kurde, taką robotę będę musiała, musiał, zależy jak postrzega swoją podświadomość. Ja w sumie myślę, że to jest ona, z polskiego pewnie. I ona sobie myśli, kurczę, jak będę musiała dużo zrobić, żeby stare programy zamienić na nowe. Pomyślcie sobie, że to jest jak oprogramowanie komputera. Macie jakiś stary program i trzeba go po prostu nadpisać. Dla komputera nam się wydaje oczywiście, że to jest takie łatwe, tak? No ale tak naprawdę chyba to nie jest łatwe, bo ktoś musiał najpierw spędzić setki tysięcy godzin pewnie, żeby w ogóle obmyślić coś takiego jak oprogramowanie. No właśnie, nasza podświadomość to taki bardziej skomplikowany komputer niż nam się wydaje. I dla niej nadpisanie nowych programów jest o wiele, wiele trudniejsze. Więc będzie robić wszystko, żebyś ty powrócił lub powróciła do starych nawyków. I pal licho, że są niekorzystne. Jej to wcale nie obchodzi, bo ona nauczyła się tak żyć, nauczyła się tak działać i teraz uważa, że wszystko jest w porządku, że tak powinna działać, że to jest dobre. A to wcale nie jest dobre. I dlatego jak chcesz jakiś nowy nawyk zacząć, to ona będzie robić wszystko to, żebyś tego nie robił, nie robiła. Bo na przykład wymyśli, że nie, teraz musisz na przykład posprzątać nagle. Masz siąść na przykład do nauki czegoś nowego, na przykład nowy język, chcesz się nauczyć nowego języka, a twoja podświadomość uzna, że nie, ty najpierw musisz posprzątać. Albo nie, jesteś taka głodna, jesteś taki głodny, najpierw idź coś zjedz. Tak, tak. A potem przychodzi moment, że tobie się odechciewa, to już jest późno, już jest taka i taka godzina i nie ma sensu zaczynać, prawda? A twoja podświadomość że jest, udało się, mam luz. Może jutro też ją przekonam, żeby tego nie robiła. <laughs> Tak to jest właśnie z naszą podświadomością, albo wkracza się jeszcze też, gdy zaczynamy nową rzecz, oczywiście wkracza się strach. I powiem Wam, dzisiaj z tym strachem myślę, że wygrałam. No zobaczymy, czy w ogóle to wideo się ukaże, czy ten strach <laughs> rzeczywiście będzie pokonany, czy sprawdzę, że nagranie wyszło jak miało wyjść. Ale jeżeli chcecie pokonać strach, to po prostu niestety nie ma innej opcji, ale po prostu trzeba <laughs> zrobić to, czego się najbardziej boicie, bo dopiero wtedy pokonacie strach. Ja wiem, łatwo się mówi, trudniej się robić, ale jeżeli macie ochotę To dzisiaj przypomniałam sobie o nagraniu, które już dawno temu widziałam. Nagrał nagranie wywiadu chyba u Oprah Winfrey z Willem Smithem. Will Smith opowiadał, jak to skakał ze spadochronem. I też opowiadał właśnie, jak się bał, jak nie chciał tego zrobić. No niby na początku było fajnie, fajnie, chciał to zrobić, ale potem jak już stał, czy siedział w samolocie i przyszło co do czego, <laughs> to o mało co się nie powstrzymał, nie wycofał. Ale jednak skoczył. I z tego, co potem opowiadał, była to najlepszą rzeczą, jaką mógł zrobić w życiu. Ten skok, to odważenie się, żeby skoczyć na tą przestrzeń. W zasadzie, gdy wydaje ci się dla twojego mózgu, to jest o kurde, zginę, umrę, rozpłaszczę się tam, <laughs> że tak powiem, na tej ziemi. Ale jeżeli coś zrobisz, jeżeli wykonasz ten skok, to gwarantuję ci, poczujesz się, jakbyś fruwał. I nie tylko <laughs> tak jest ze skokiem ze spadochronem. Ja już po części czuję się, że fruwam, ale nie mówię hop, póki nie przeskoczę i póki nie sprawdzę nagrania. <laughs> I Will Smith mówi na koniec takie zdanie, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale coś w stylu, że Bóg umieszcza najlepsze rzeczy dla ciebie w życiu po drugiej stronie strachu. Cokolwiek wierzysz, czy wierzysz w Boga, w wszechświat, cokolwiek tobą rządzi, może ty sam sobą rządzisz, więc kreujesz swoje życie. Więc zapamiętaj, że nawet sam dla siebie trzymasz rzeczy te najlepsze po drugiej stronie strachu. I o jeszcze jednej rzeczy chciałam Ci dzisiaj powiedzieć. O napisie na mojej koszulce. Don't give up. Great things take time. W zasadzie to się z tym poniekąd nie zgadzam, ponieważ moja wiedza już jest na tyle inna, że nie zgadzam się z tym stwierdzeniem, że nie poddawaj się, bo na wielkie rzeczy trzeba czasu. Nie. Zmienię to w ten sposób, nie poddawaj się, ponieważ wielkie rzeczy mogą wydarzyć się w każdym momencie. Mogą wydarzyć się tu i teraz. Mogą być totalnym zaskoczeniem. I właśnie na te największe czasem naprawdę nie potrzebujemy długo czekać. To tylko my wmówiliśmy sobie, że na wielkie rzeczy to trzeba czekać. Nie, one przychodzą tak samo z łatwością jak te małe rzeczy. Ponieważ pomyśl sobie, dla ciebie mała rzecz może być dla kogoś innego wielką rzeczą.
Jest milion takich przykładów, można by było wymieniać i wymieniać, ale na przykład dajmy na to, okej, zawsze dobrze mi szło z językiem angielskim, łatwo mi było się go uczyć, tak? Więc ja mogę powiedzieć, że to jest dla mnie maleńka rzecz, mała rzecz, prawda? A ktoś inny, któremu łatwiej jest nauczyć się na przykład niemieckiego, powie, że nie, kurde, dla niego nauka angielskiego to jest po prostu coś nie do przeskoczenia. A ja mogę powiedzieć w drugą stronę, ponieważ koniec końców jakoś, że tak powiem, z tym niemieckim nie za okej mi idzie, nie szło, na razie jest odpuszczony. I mogłabym powiedzieć, że właśnie dla mnie nauka, <laughs> oj, wpadłam w błoto, <laughs> nauka niemieckiego jest właśnie tą hardkorową rzeczą. Więc może taki błahy przykład, ale dla kogoś też, nie wiem, przebiegnięcie 100 metrów będzie pestką, a dla innej osoby przejście 100 metrów będzie ogromnym sukcesem. Więc może właśnie przestańmy sobie mówić, że na wielkie rzeczy trzeba długo czekać. Nie poddawaj się, dąż do nich, bo trzeba długo czekać. Nie, nie zakładajmy z góry, że trzeba na nie długo czekać. Nie, nie trzeba. Tylko trzeba postawić pierwszy krok. I mam nadzieję, że tak jak ja dzisiaj stawiam pierwszy krok z moim nagraniem i przełamuję dużo swoich zahamowań i blokad. Mam nadzieję, że to też Ciebie zmotywuje do działania, do poniekąd walki o swoje marzenia, o swoje cele, bo mam nadzieję, że je masz. Mam nadzieję, że Cię to zmobilizuje i postawisz pierwszy krok. Tak jak ja dzisiaj postawiłam pierwszy krok. Dosłownie stawiam swoje pierwsze kroki teraz. Idę sobie <laughs> nieraz po grząskim, czy jak to się odmienia gruncie. Dobra, okej. Udało mi się przejść przez kolejną kałużę. <laughs> Więc takie małe wyzwania, porównania. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu zmotywuję Cię dzisiaj do działania. <laughs> I zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Jeżeli oglądasz to na Facebooku, to właśnie przeskocz na YouTube'a, zaobserwuj mnie, zasubskrybuj kanał, polub, będzie mi bardzo miło, jeżeli nawet zamieścisz komentarz, co mogłabym poprawić, co jest ok, co jest na minus, chociaż podkreślam, to jest moje pierwsze nagranie, więc mam nadzieję, że zobaczysz <laughs> wszelkie błędy i potknięcia.
A jeżeli oglądasz to na YouTubie i nie odwiedziłeś mnie, nie odwiedziłaś mnie jeszcze na Facebooku, to też zapraszam na tamten kanał. A ja nazywam się Bożena Kozioł, jestem trenerem podświadomości i na moim kanale znajdziesz dużo, myślę, w przyszłości <laughs> materiałów, które zachęcam Cię też do zgłębiania tych tematów lub do kontaktu ze mną. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci przemiłego dnia, nocy, zależy kiedy to oglądasz. Buziaki.